Dzisiaj świętujemy w Grybowie, w mieście i gminie Grybów Święto Strażaka. Rozpoczęliśmy te uroczystości od mszy świętej, gdzie wysłuchaliśmy przepięknego kazania nawiązującego właśnie do Dnia Strażaka, do służby strażaka, bo bez strażaków, bez strażaków ochotników e, trudno by mówić było o bezpieczeństwie. Dlatego też cieszę się, że mogłam dzisiaj uczestniczyć, że otrzymałam zaproszenie na te miejsko-gminne obchody, pięknie zorganiza- zorganizowane i też z tej okazji wszystkim strażakom, strażakom miasta i gminy Grybów, ale też wszystkim strażakom w Polsce pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim bezpiecznej służby, uznania u drugiego człowieka, też wdzięczności i zrozumienia wśród bliskich tego, co robią, bo jednak to wymaga poświęcenia czasu, prywatnego czasu, który można by było inaczej wykorzystać. I, i życzę wszystkiego, co najlepsze, zdrowia, sił, aby mogli nam służyć, pomagać, bo są potrzebni.
Miejsko-gminne obchody Dnia Strażaka wpisują się na dobre w kalendarz wydarzeń, w kalendarz imprez organizowanych na terenie miasta Grybowa, jak również i na terenie ziemi grybowskiej. Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Zarząd Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Grybowie, przy udziale oczywiście i wsparciu finansowym samorządów, samorządu miasta Grybowa, jak również i samorządu gminy Grybów. W tym miejscu w imieniu Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego pragnę serdecznie podziękować władzom samorządowym miasta i gminy Grybów za pomoc w organizacji tego dzisiejszego święta. Dzień dzisiejszy, Święto Strażaka, to również doskonała okazja, aby przede wszystkim podziękować wszystkim druhnom, wszystkim druhom za ich pracę, za, za ich odwagę i za to, że my, mieszkańcy, tak naprawdę możemy na nich liczyć o każdej porze dnia i nocy. Dzień dzisiejszy to również doskonała okazja, aby wręczyć wyróżnienia państwowe, wyróżnienia resortowe strażakom, którzy swoją pracą Wpisują się w karty nowej historii. W imieniu samorządu miasta Grybowa oraz swoim własnym, jak również i w imieniu zarządu oddziału miejsko-gminnego działającego na terenie miasta i gminy Grybów, pragnę złożyć w dniu dzisiejszym serdeczne podziękowania i serdeczne życzenia. Dziękuję za pracę, dziękuję, tak jak wcześniej wspomniałem, za to, że mieszkańcy miasta, mieszkańcy gminy Grybów, mieszkańcy całej ziemi grybowskiej możemy liczyć na wsparcie, możemy liczyć na, na, na pomoc strażaków. Gratuluję im odwagi i pragnę życzyć, aby przede wszystkim dopisywało wszystkim zdrowie i abyśmy równie dobrze mogli się spotykać na takich uroczystościach, aby właśnie takich uroczystości państwowych, resortowych było jak najwięcej, a tych wyjazdów do akcji było jak najmniej. A jeżeli te wyjazdy do akcji są, to aby przede wszystkim strażacy z tych akcji wracali do swoich domów i do swoich rodzin bezpieczni i cali. Tego w imieniu swoim i jak również i samorządu miasta Grybowa, jak i w imieniu zarządu oddziału miejsko-gminnego serdecznie wszystkim życzę.
Dzisiejszy dzień jest bardzo wielkim świętem, świętem strażaków. Miałem przyjemność uczestniczyć w obchodach Dnia Strażaka miejsko-gminnych. Pomimo złej pogody wielu strażaków zjawiło się na tych obchodach. Dziękuję księdzu za wygłoszenie homilii, pięknej homilii, która wymownie podkreśla rolę strażaka. Powiedziałem na, z mównicy dla, dla strażaków, że każdy poczet sztandarowy ma napis Bóg, honor i ojczyzna. I też życzę wszystkim strażakom, żeby te trzy słowa, piękne słowa wymowne przyświecały każdemu strażakowi w sercu, żebyśmy nie zapominali, że Bóg, honor i ojczyzna budują w nas patriotyzm, a strażacy są tą społecznością, która podkreśla to, że każdy Polak, każdy obywatel powinien te wartości mieć we własnym sercu. W tym roku z budżetu gminy przeznaczyliśmy sto sześćdziesiąt tysięcy na zakup samochodu pożarniczego dla O S P Biała Niżna. W przeszłości ustaliliśmy kolejkę z zarządem miejsko-gminnym, które jednostki mają najgorszej klasy samochody, sprzęt ten ratowniczy-gaśniczy i będziemy sukcesywnie wymieniać te samochody. Też złożyliśmy wnioski na małopolskie remizy, na Bezpieczny Strażak, żeby jednostki wspomóc. Został też złożony wniosek do Funduszu Sprawiedliwości na dużą kwotę, bo sześćset sześćdziesiąt tysięcy. Mam taką cichą nadzieję, że te środki uda się pozyskać przy wsparciu pana posła Edwarda Siarki i, i przychylności ministra y, Ziobry, y, żeby te pieniądze spłynęły z ministerstwa i, i służyły naszym strażakom.
Zawsze podczas takich świąt staramy się wyróżnić strażaków, tych, którzy na to zasługują. Oczywiście wszyscy zasługują, więc niektórzy są wyróżniani słowem i zwykłym dziękuję czy uściskiem dłoni, natomiast dla niektórych są odznaczenia. I oprócz odznaczeń korporacyjnych, czyli przyznawanych przez Zarząd Wojewódzki, jak złotych, srebrnych czy też brązowych medali zasługi dla pożarnictwa, a także wręczyliśmy dzisiaj odznaczenia przyznawane przez Zarząd Powiatowy, to jest wzorowy strażak i odznakę honorową, która swoją premierę czy Swój debiut miała w ubiegłym roku w listopadzie na stulecie odzyskania niepodległości. Ustanowił Zarząd Powiatowy taką odznakę honorową zasłużony dla pożarnictwa ziemi sądeckiej. I dziś dziewięciu druhów otrzymało takie odznaczenia. Są to głównie prezesi, naczelnicy jednostek, ludzie, którzy już naprawdę bardzo wiele dobrego zrobili. Ja tutaj apeluję, podziękujmy strażakom, szczególnie ochotnikom, bo oni za to słowo dziękuję tylko pracują. Nie mają żadnego wynagrodzenia, trzeba to sobie wyraźnie powiedzieć. Strażak Państwowej Straży Pożarnej ma pensję, natomiast strażak ochotnik, zapłatą dla niego jest dobre słowo, czy ten medal, który dzisiaj żeśmy wręczyli, więc jeżeli chcemy podziękować strażakom, to dobrym słowem możemy to zrobić przy każdej okazji, a najlepiej podczas działań ratowniczo-gaśniczych.